Siemanko byczki, z tej strony Lisek i dzisiaj odpalamy paczkę z ikoną Prime na PC do chwały, bo spodobało mi się to, ile łapeczek do góry zostawiacie pod materiałami z ikonkami Prime, więc teraz, byczku, też kliknij łapeczkę do góry i kliknij także czerwony przycisk subskrypcji wraz z dzwoneczkiem. Ja myślę, że po takim wstępie będzie łapeczka do góry kliknięta i myślę, że subik też się należy. Myślę. A jak już jesteśmy przy subikach, to mamy skład o cenie 86 zrobiony za całkowitą... No, a oszukałbym was, oszukałbym, a ja was nie oszukuję, bo Ingsa kupiliśmy. I Ingsa kupiliśmy za bagatela 39 750 tysięcy, 750 coinsów. Dlatego też jeszcze tutaj Rashforda przepalam. Oj, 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 troszeczkę mi szkoda jest tego Rashforda. Nie będę ukrywał, ale dla was, widzowie, dla was. Za to, że wy w tym momencie klikacie suba, to ja przepalam ten skład. I robię paczkę z ikoną Prime. Patrzcie to, widzicie? Trzech zawodników z pierwszego składu. Wow, wow, no to się nazywa tak zwane poświęcenie. I tak nie wiem, czy zrobię. Czy dam radę, bo te 120 tysięcy no, może być mało, ale spokojnie. Tutaj byśmy coś wydropili fajnego i byśmy przepalili. Ja powalczę specjalnie dla was, specjalnie dla was. Ale jak tu nic ciekawego, ciekawego nie dropnę, to jeny, Oremi, to jest Louis Remy, FIFA 17. Matko jedyna, to była fantastyczna karta, on miał wtedy 90 tempa, on miał dosyć dużo strzelania, sztuczki cały czas 4 gwiazdki. Jak pamiętacie Louisa Remiego, to napiszcie w komentarzu. Skład numer 2, przepalamy. Mieszana paczka piłkarzy właśnie wędruje do naszej sakwy. No i ja się z nią bardzo cieszę, że ja ją mam. Tylko zostało 3000, a mi zostało jeszcze jedno SBC do robienia. Tu liczyłem na walkoucik jakiś, ale widzę, że się przeliczyłem. Ostatnie SBC zrobione. Ostatnia paczka, ostatnie wyzwanie. Ikona Prime wędruje na nasze konto na PC do chwały. I robimy to ikonę Prime po narodowościach. Nie obrażajcie mnie w komentarzach, a jak już musicie, to delikatnie. Ja was bardzo proszę, widzowie. Ja wiem, że nie każdy lubi po narodowościach, ale tak jak powiedziałem wcześniej, to są moje ostatnie coinsy na tym PC do chwały. Ja nie chcę, żeby moje marzenie, żeby coś fajnego wyleciało, prysnęło w ułamku sekundy. Ja chcę się chociaż pocieszyć tym, że mam perspektywę trafienia czegoś fajnego do mojego składu. Mam nadzieję, że mi wybaczycie. Lecimy. Udało się. Japan, dobra, jedziemy, Japan. Proszę, żeby to nie było Japan. Widzowie, żeby tylko to nie było Japan. Nie ma Japan, dobra, nice. Wybrzeże Kości Słoniowej. WKS ma jak Irlandia, no ta, no to wiadomo, to chyba każdy wie. Szkocja, może Dalglish. Słowacja, Słowenia nie. Dobra, jedziemy dalej. Rumunia.
Palestyna. Rosja. Meksyk! Meksyk! Nigeria? Nie ma. Czechy? Okej. Chorwacja. Okej. Okej. Bułgaria? Okej. Dobra, nice. Widzowie. Dobra, nice. Przeszliśmy do najlepszej dziewiątki. Bardzo mnie to cieszy. I zobaczymy Portugalię. Od razu. Dobra, nice. Jedziemy dalej. Argentyna. I będzie Maradona na pewno. No tylko zwykły na wypożyczeniu. W porządku. Hiszpania. Dobra, Anglia. Wow! Okej! Na szybko wjechaliśmy w Anglię, to jeszcze szybciej we Włochy. Jest! Oh yeah, baby, dobrze! Let's go! Hiszpania, Portugalia, Włochy były Niemcy. Jest Mateusz! Let's go! Let's go! Zostały tylko trzy narodowości. Brazylia, Francja, Holandia. Brazylia. Patrzcie, jak trafię coś do składu, to wsadzę Holandia. Albo nie, Francja. Francja. Widzowie, lecimy z Francją. A, Petit Makelele, oni już byli. Dobra, oni już są w naszym zespole od dawna. Dwie narodowości. Dwie narodowości zostały. Holandia, Brazylia. Ja już Holandię miałem na Xboxie. Ja cię kręcę. O, cię kręcę. Chłop, co wyszedł. Co Mareczek Mostowiak wszedł do zespołu, nie? Chłop, co przyszedł w ogóle bez zapowiedzi, z buta przyszedł. Chłop w ogóle skład mój cały wydziesiątkowany, a Van Nistelrooy przyszedł z buta tego. Mimo tak beznadziejnej paczki na PC do chwały nie poddajemy się i lecimy teraz u Pawełka, gdzie był trafiony Pele. Okej, w porządku, jest git, jest git. Jest git. Dzisiaj to nie jest mój dzień po prostu, ale spoko. Następnym razem będzie lepiej. Ale my się dalej nie poddajemy. Teraz Przemysław, który trafił swojego Nazarę 96. I cyk duplikat. A to ja bym się cieszył. Ja bym nie narzekał, jakbyśmy mu trafili duplikat Nazario, nie? Wow. Wow, wow, wow. Widzicie. No nie mój dzień, widzowie. Nie mój dzień. Ale następnym razem będzie lepiej.
Pięknie! Ronaldo Nazario Lumpa Pumpa, let's go. Easy peasy, guys. Jeden. A to jest Davor Saker. W ogóle ja myślę, że to jest Dawid Saker. A to jest Davor Saker. Wow. To dlatego on mi teraz bramkę strzelił, bo nawet nie wiedziałem, jak on się nazywa. Wow, jaka bramka, Dawid Neres. Wow. Nie no, to Dawid Neres naprawdę jest kotem, nie? To jest tak zwany PogChampion. Pong Champion totalny. Wow, nice. Patrzcie to. Chłop, prawa, lewa noga, piętki, w ogóle dupcią. Wszystkim podaje genialnie. Naprawdę, świetny zawodnik. Serio, polecam każdemu. Wow, słupek. Jak? Ej, on nie może strzelać słupek po takich strzałach.
A więc niestety, tak nasza paczka z ikoną wyglądała. Wielkie dzięki za oglądanie tego odcinka. Widzimy się jutro o godzinie 12:00. Trzymajcie się. Siemano.